Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Jest to podsumowanie rundy siódmej ze ścigałka Online League. Przed nami jest Grand Prix Portugalii. Portugalia tor, na którym nigdy wcześniej nie jechałem ligowego wyścigu, więc to będzie mój pierwszy raz. No i problemem jest to, że też nie trenowałem przed tym wyścigiem, więc będę miał spore, spore kłopoty tak naprawdę w kwalifikacjach, żeby powalczyć o jakieś dobre pozycje. No ale nic, trzeba jechać ten wyścig. No i ogólnie sytuacja w klasyfikacji generalnej wygląda tak, że tam nie mam aż takiej przewagi, bo chyba bodajże 19 punktów nad drugim zawodnikiem. No bo dostałem karę, dwie kary za incydenty w Holandii, kary, z którymi się nie zgadzam w 100%, no ale niestety tutaj nie będę jakoś przekonywał administrację czy po prostu sędziów do zmiany decyzji. Jest jak jest, lecimy z Portugalią.
O, wyścig. Wyścig, wyścig. Ach.
I jak możecie zauważyć, piękna słoneczna pogoda w kwalifikacjach, ale natomiast w wyścigu jest szansa na deszcz. Tylko tutaj niestety prognoza pokazuje, że plus 60 minut deszcz, więc chyba raczej nie spadnie ten deszcz pod koniec wyścigu. No może, zobaczymy. Rozpoczynamy kwalifikacje, w sumie już je kończymy, bo zostało 30 sekund do końca sesji i jak możecie zauważyć, moja pozycja jest dosyć słaba, 14 lokata.
30 seconds left in the session.
No i będziemy rozpoczynać nasze ostatnie okrążenie kwalifikacyjne na używanych softach z pierwszego przejazdu. Na szóstym biegu przejechaliśmy przez pierwszy zakręt i tutaj ciężko wyczuć hamowanie do tego trzeciego zakrętu, bo nie ma tak naprawdę żadnego punktu odniesienia, nie ma tabliczek, jak jeździsz bez linii, to ciężko po prostu wyczuć, trzeba na instynkt hamować. No i teraz hamowanie do piątki. Także na razie to okrążenie wygląda dosyć słabo. Ominąłem troszeczkę wierzchołków i teraz te dwa prawe, szczególnie newralgiczny jest ten prawy, bo jest tutaj mocna zmiana wysokości. Tylne opony są niedociążone, dlatego ciężko po prostu złapać przyczepność tylnej osi. No i teraz ślepy zakręt, który teraz się wyłania dopiero po przejechaniu górki. Późny apex, wyjeżdżamy z niego, ważna jest trakcja na wyjściu. No i teraz dwa ostatnie zakręty, ten jest mega podsterowny. Chociaż tutaj powinny opony być bardziej dociążone, te przednie, i teraz jedziemy z górki. Tutaj jest naprawdę ciężko wyczuć przód, no bo opony przednie nie są dociążone i teraz wyjeżdżamy z ostatniego zakrętu, no jest średnio, jest 1/10 poprawy, więc niewiele mi to da, ale raczej przejdziemy do Q2.
No, średniawa, ale żadny kontakt. Jeszcze muszę ogarnąć. Trochę tempa.
Kończymy Q1 na pozycji 14, więc <laughs> nie wygląda to dobrze.
Jak?
Wiadomo, tutaj jest jeszcze sporo tak naprawdę czasu do znalezienia. Są to moje pierwsze kwalifikacje w tej grze na tym torze.
No i będziemy jechać Q2 i w Q2 będziemy próbować zakwalifikować się na medach. Medy tutaj są niewiele wolniejsze od softu, bo około pół sekundy. Na szóstym biegu przejeżdżamy przez jedynkę i dwójkę, hamowanie do trójki. Tym razem lepiej to wyglądało niż w Q1 na oponach soft. I ten zakręt jest ciężki, bo ciężko wyczuć trakcję, jest pod górkę. No i teraz hamowanie z górki, więc jak widzicie, no na tym torze jest co zakręt tak naprawdę zmiana wysokości. No i w sumie nawet to jest fajne, także ten tor mocno się wyróżnia na tle pozostałych torów. Ten teraz prawy, tutaj ciężko wyczuć po prostu te tylne opony na wyjściu, kiedy wcisnąć ten gaz w podłogę. No i teraz ten wierzchołek, który jest ślepy na wejściu. No i ciężko też tak naprawdę wyczuć moment, w którym się złożyć do niego. Jak na razie to okrążenie wygląda dosyć dobrze, w miarę schludne, więc w sumie to nie będzie jakiś o wiele gorszy czas niż w Q1. Mimo medów. Zobaczymy teraz wyjście na prostą startową. To będzie czas na pewno ponad minuta 16, minuta 14, minuta 15, minuta 16, 728. No i zobaczmy, jak to wygląda na tle rywali. No niewiele tutaj tracę tak naprawdę. Dycha, półtorej dychy do najszybszego kierowcy na medach, więc troszeczkę zniwelowałem tę stratę do najszybszych na tym przejeździe na medach, ale w końcówce wyjechaliśmy na softach, ponieważ no każdy tak naprawdę wyjechał na softach, te czasy nie były jakieś idealne, więc ja też wolę w ogóle się dostać do Q3, ponieważ w tej lidze jest tak naprawdę stuprocentowa szansa na wyjazd samochodu bezpieczeństwa w wyścigu, bo w każdym wyścigu tego sezonu, bo no był safety car, więc strategicznie jakbym miał startować na medach, no to jest też po prostu szansa na to, że na pierwsze okrążenia wyjedzie safety car i cała strategia pójdzie na marne. Dlatego no już tutaj jadę na tych softach i to okrążenie na softach jest dalekie od ideału, bo ominąłem sporo wierzchołków na tym okrążeniu i tutaj kolejny wierzchołek, który ominąłem, więc na razie nie jestem w stanie się wczuć w ten tor, no za mało po prostu treningu przed tym wyścigiem, no brak w sumie treningu, tak, więc nie byłem w stanie nawet tutaj przysiedzieć nad tym torze, nad tym torem. No i te okrążenie, no niestety, tylko pół sekundy szybsze niż okrążenie na medach, no tyle ile wynosi różnica między medami a softami, ale tyle było ominiętych wierzchołków na tym okrążeniu, że potencjał tutaj jest o wiele większy niż minuta 16 228 i ten czas nie daje mi <laughs> awansu do Q3.
Słaby lan.
O niewiele, o niewiele, ale no widzicie jednak, więc no niestety. Albo stety, no będziemy startować na medach do wyścigu, więc zobaczymy. Strategicznie może to być dobre, jeśli nie będzie safety cara na początku. I jak możecie zauważyć, tam chmurka, ostatnia chmurka na prognozie pogody jest no już z deszczem, więc no jest szansa na deszcz pod koniec wyścigu. Zobaczymy, jak to będzie.
Bubols hardy wziął.
Oni tu kompletnie nie oddają.
Okay, our system checks are good.
Znaczy on pewnie czeka na deszcz.
We need to stay in formation and start
A.
Niby tam była ostatnia chmurka.
bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes.
Nie, no bez przesady, nie będzie padać raczej.
We want them nice and warm by the end of the lap.
ETA 15 minut deszczu, ty.
We think we may see some rain.
No.
ETA is about 15 minutes.
Co jest?
Dries seem like the fastest tyre at the moment.
Ej, to ale to softy mogą być takie.
Ale to jest takie 15 plus 10.
No, ale i tak, jak będzie deszczyk, to tu trzeba będzie podkręcić. Softy, ja nie wiem, może softy nie starczą. Jak softy nie starczą, to taki win.
Wystarczy. Będzie 15 plus 10 bądź 15, więc taki pół.
Znaczy 10 minut mi mówi.
Ale to będzie przedłużał. To jest niemożliwe, jak jest ostatnia chmurka, to.
Znaczy, no ja wiem, że wiem, jak to działa, wiem, jak to działa, ale.
There's static over the radio. Say again.
Znaczy, wiesz co, tu jest ten approximate, ta prognoza.
A i tak, i tak. To nie powinno być tak szybko.
No, zobaczymy. No, jeżeli deszczyk, wiesz, spadnie w oknie pit-stopowym medów, to jesteśmy w domu. Tak po 15 lapie.
Także jak słyszeliście, według Jeffa podobno deszcz ma zacząć padać za 10-15 minut, więc to jeszcze lepiej wygląda dla mnie i dla mojego teammate'a, bo my
Dobra, jazdunia.
The rest of the grid is
startujemy na metach. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Wiem, że moje tempo wyścigowe na pewno będzie lepsze niż kwalifikacyjne. 5 świateł i ruszamy do Grand Prix Portugalii i ten start był dosyć, no średni, bez rewelacji. Na szczęście nie straciłem żadnej pozycji. No i teraz wjeżdżamy w pierwszy zakręt i tutaj prawdopodobnie dojdzie do młynu i się dzieją dymy.
Sandwich, ale żyjemy. O! Red Bull leciał.
Dzieją się dymy, na szczęście udało mi się ominąć od wewnętrznej. Jeszcze tutaj opóźniłem hamowanie, żeby nie stracić więcej pozycji, no bo byłem w gorszej sytuacji niż mój teammate, który mnie wyprzedził.
O, trójkę mam XD.
Jak widzicie, jeszcze dostał 3 sekundy kary za wyjazd poza tor.
Który to Red Bull był?
No ale raczej mu to odejmą.
Zabagło chyba. A nie, to limit.
No i teraz na tym pierwszym okrążeniu, jak widzicie, no jest spory młyn, ale ja już czuję, że mam sporo tempa do wykorzystania.
Ale tu się dzieje. Ja tu zachowuję giga ostrożność.
No i Franciszek mówi, że jedzie ostrożnie. Tam z przodu Alfa Tauri wylatuje z tego prawego, newralgicznego zakrętu na wyjściu.
Szaliński leci. O.
A ja czuję, że tutaj mam naprawdę o wiele, może nie więcej przyczepności, ale czuję się o wiele pewniej tutaj na tym etapie wyścigu, na tych pierwszych okrążeniach niż mój teammate, dlatego chciałbym już go wyprzedzić i wykorzystać te tempo, które no czuję, że mam w zanadrzu.
Damage chyba, damage.
No ale na razie na spokojnie. I teraz wyjeżdżamy z przedostatniego zakrętu, będziemy kończyć pierwsze okrążenie na pozycji 11, więc pozycję wyżej niż pozycja, na której startowaliśmy. Jesteśmy na trzecim miejscu, jeśli chodzi o kierowców, którzy startowali na medach. No i zobaczymy, kiedy ten deszcz spadnie.
To KPT teraz Maryjka.
No i zobaczmy, tam z przodu dzieją się, może nie dymy, ale tam kierowca Ferrari Katzbax będzie wyprzedzał Buybacka po wewnętrznej, co sprawia, że Buyback będzie miał słabe wyjście teraz z czwórki. No i teraz będę się brał za mojego teammate'a, który mnie przepuszcza.
Nie ma Maryjce. Jedź, jedź.
No i w tym momencie myślę, co robić. Czy opóźnić hamowanie, jeszcze wyprzedzić buybacka, czy odpuścić? No i stwierdziłem, że jednak wykorzystam sytuację, której nie wykorzystałem.
Nie widział mnie.
No i uderzyłem w Mateusza, co było no głupią decyzją, bo zaraz zobaczycie dlaczego.
Otworzył drzwi i wiesz, nagle zamknął, ale dobra. Otworzył drzwi, nagle zamknął, nie?
Wyjeżdżam szeroko, dziwi się, dlaczego nie mam tyle gripa, co miałem wcześniej.
Ja nie wiem, czy ja mam uszkodzenia jakieś.
Mind that front wing. It's too much damage. No issues with tyre wear for now.
O Jezu.
Dlatego te zanurkowanie było głupią decyzją, bo teraz mam uszkodzenia przedniego skrzydła, które sprawiają, że jestem przynajmniej pół sekundy, jak nie więcej, wolniejszy na okrążeniu.
Ja pierdzielę, no nie wierzę w to.
No nie mam docisku przedniej osi, jak widzicie, wypluwam je na zewnętrzną
We've been awarded a
Już 3
kompletnie w tych
timed penalty.
trójka?
Will go against our finishing time at the end of the race.
zakrętach, gdzie wymagana jest przyczepność przedniej osi.
Warningi z startu, ja dostałem 3
I
No może coś być.
za...
dostałem karę 3 sekund, bardzo
Od
Nie no
szybko.
start.
kurde, nie mam docisku przedniej osi, no.
No walczę, walczę tutaj z gripem, no ale nie mogę się podać, bo to jest dopiero początek wyścigu, jeszcze jest sporo okrążeń do końca, no ale to jest mega frustrujące, jak na początku już masz tak naprawdę uszkodzone skrzydło.
Ja pierdzielę. Wierzę.
No i na rozpoczęciu czwartego okrążenia przepuszczam już tutaj Bluszcza, ponieważ nie ma sensu walki z kierowcą, który jest znacznie szybszy
Okay, you're in the top 10.
Puścisz?
ode mnie. Jeszcze Franciszek domaga się, żeby go puścił, oczywiście to zrobię.
A, czekaj, zobaczę, jak będzie tempo teraz tu za bliżej.
To zobaczę właśnie, czy jestem w stanie utrzymać się za kierowcą Haasa, mimo tego uszkodzenia przedniego skrzydła, ale to będzie no ciężkie zadanie, no bo jeszcze Bluszcz jedzie na softach.
A teraz stracę trochę.
No i zobaczymy, no jeszcze jest sporo okrążeń, może ten deszcz nas uratuje.
Dobra, jestem w stanie się utrzymać za nim.
No niby jestem w stanie się utrzymać, bo 70.
Jazda, ja zerwałem teraz.
Na końcu tego okrążenia będę miał DRS, więc zbliżę się na tej prostej startowej do Bluszcza, no i zobaczymy, jak to będzie.
Urban. Aha, bo Urban damage miał. Bo niebieski.
No i w tym momencie wyjeżdża wirtualny samochód bezpieczeństwa, co nie jest dobrą informacją, no bo kierowcy na softach oszczędzą sobie troszeczkę opony, a gdyby to był safety car, to prawdopodobnie bym to wykorzystał, zjechał do alei serwisowej po softy i wymienił przede wszystkim przednie skrzydło, żeby mieć po prostu tempo na resztę tego wyścigu.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
No ale niestety nie był to safety car i na siódmym okrążeniu, no już tutaj Bluszcz
Dobra, robię to. Tak.
No.
mi odjechał, więc będę musiał przepuścić mojego teammate'a. Tutaj popełniłem mały błąd.
O kurde, panie Patryk.
Jedź.
Także już teraz spasowałem i przepuszczam Franciszka i będę próbował za nim się ciągnąć. No to jest moja jedyna nadzieja tak naprawdę w tym wyścigu, żeby korzystać z kierowców, żeby mieć DRS za nimi, bo no ja nie mam tempa w czystym powietrzu, żeby tak naprawdę komuś uciec, czy po prostu tutaj walczyć o jakąkolwiek dobrą pozycję w tym wyścigu. No te uszkodzenie przedniego skrzydła na torze, jakim jest Portugalia, no to jest naprawdę katastrofa, no bo tutaj są takie no same zakręty, gdzie wymagana jest przyczepność przedniej osi.
We're expecting some rain soon. Expect The first drops in the next few minutes.
I jak słyszycie, no za kilka minut ma
Few minutes już.
Źle.
spaść deszcz. Jesteśmy na okrążeniu 9, więc kierowcy na softach już w tym momencie mają problemy.
No jeszcze 5 lapów, żeby to podtrzymało.
A jeszcze deszcz nie spadł, więc ci kierowcy na softach no tutaj modlą się o to, żeby jak najszybciej spadł ten deszcz, żeby no nie musieć zjeżdżać do alei serwisowej, no ale jeszcze ten deszcz nie spadł i na okrążeniu 13 chyba już tak, już zaczęło padać, ale to bardzo, bardzo lekko pada, więc kierowcy na softach w tym momencie już no pasują tak naprawdę, no bo no nie mają przyczepności i teraz właśnie wyprzedzam kierowcę na softa, a CRK bez problemu, no ma już spore kłopoty
Ale rain będzie. O dobra, bezerki są. Walczą, zajebiście. Niech to pada tak do 15.
Brilliant. Nice move.
i jesteśmy już na 14 okrążeniu, więc to jest bardzo dobra informacja dla nas. To jest jedyna no, pozytywna na razie informacja po tych wszystkich moich problemach na początku tego wyścigu, że jeszcze jest szansa na jakikolwiek dobry wyścig, bo na okrążeniu 15
Pituję jeden. Oni już nie mogą na
Pitują.
no nie mogą już kierowcy
tych softach. Trzech, Zabagło też.
Dobra, próbuję przyjść
na softach
Oni już nie mogą na softach.
jestem, mam sekundę 30 tracę do Stachury.
jechać dalej, no bo już mają zbyt mocno zużyte te opony, więc wszyscy kierowcy, którzy startowali na softach, zjechali do alei serwisowej. Może jeszcze nie wszyscy, ale no oni już mają w opłakanym stanie te softy, więc no my na medach spokojnie możemy jeszcze przeciągnąć. Jak widzicie, stan zużycia moich opon to jest 44%, więc no to jest dosyć niskie zużycie opon, mimo też uszkodzenia przedniego skrzydła, więc moje przednie opony tutaj bardziej
Przydałby się ktoś, kto by powiedział, na jakie oni są oponach.
No i ktoś zaryzykował intery.
dostają w dupę. A za mną Krutul Zabagło wyjechali na medach, więc no <laughs> zobaczymy, no na pewno tutaj nie zaryzykowali interów, bo jeszcze jest za wcześnie, nie ma takiego spadku przyczepności.
Na pewno ma wszyscy intery. A, nie zabiorę.
No ale trzymam się, mimo wszystko.
Śmiel też zjeżdża.
Kolejni kierowcy zjeżdżają.
I P1 też jesteśmy P2 i P4.
Także już teraz wszyscy.
A tu dalej są sliki mocno, mocno, mocno.
Buyback prowadzi, ta?
Ta buyback 3 sekundy przed nami.
Także teraz już wszyscy kierowcy, którzy startowali na softach, zjechali do alei serwisowej. Jesteśmy na czwartej lokacie. Przede mną Kamil Stachura, Franciszek Morawiak i Mateusz Bajbak. A na okrążeniu 20 to już jest ten moment, gdzie normalnie byśmy zjeżdżali po softy, jeśli byłyby suche warunki.
Foreseeable future, to mi dużo nie mówi, wariacie. Buyback zjeżdża. Stachura też.
Stachura zjeżdża.
Bajbak zjechał, Stachura zjechał, a my z moim teammateem zostaliśmy na torze i no to jest dziwne, bo już pada od
Dobra, teraz to już w ogóle niech się rozpada.
You should be feeling the effects of some tyre wear soon, so stay on your toes.
dobrych kilku okrążeń, a przyczepność dalej jest dosyć spora. Jeszcze nie są warunki na intery, co jest złą informacją dla nas, dla mnie i dla mojego teammate'a, bo my tak naprawdę
Padaj, proszę.
Pada mocniej, mi się wydaje.
czekamy na to właśnie, kiedy będzie padać mocniej, żeby już były warunki na intery, bo wtedy naprawdę no, zyskamy sporo. Będziemy mieć szansę na zwycięstwo w tym wyścigu.
Ta.
Mimo tego, że ja już mam 6 sekund kary, ale jedna kara jest do odjęcia, bo tam nagle dostałem dwa warningi za nic.
O kurde.
Jest grubo.
Proszę.
No niby się wydaje, no właśnie, niby się wydaje, że jest gorzej z okrążenia na okrążenie, ale dalej
20 minut light rain, no.
Teraz ledwo się mieszczę w zakrętach.
jest za dużo przyczepności. Dalej jest za dużo przyczepności, nie tracimy aż tyle.
Dobra, gamblujemy.
Z okrążenia na okrążenie, żeby zjeżdżać po intery.
Nie wiem, czy już nie ma sensu chyba zmiany skrzydła. Jest za późno już. Nie odrobię tego.
Tutaj mówię, że nie będę już prawdopodobnie zmieniać przedniego skrzydła, no bo nie ma sensu na tak mało okrążeń do końca wyścigu. Nie odrobiłbym po prostu tego straconego czasu. I pod koniec okrążenia 23, no mój teammate też się poddał, jeśli chodzi o gamblowanie, jeśli chodzi o no, zostanie na torze, żeby poczekać do momentu, kiedy będą intery. Zjechał do alei serwisowej po kolejny komplet slicków, no oczywiście softów.
Wypuść mnie, no.
A ja kontynuuję jazdę. Ja nie mam nic do stracenia tak naprawdę, bo mam urwane przednie skrzydło, mam 6 sekund kary, więc żeby zdobyć tutaj jakieś punkty, no to muszę zostać na torze i czekać na pogorszenie się warunków.
This rain could be with us for a while. Light rain conditions for the foreseeable future. Dries seem like the best tyre for now.
No ale te warunki bardzo, bardzo powoli się pogarszają.
O!
I na okrążeniu 28, no dojechali mnie kierowcy, którzy już byli w alei serwisowej, którzy już zmienili opony na kolejny komplet slicków. Ta grupka liderów dojechali do mnie. No ja nie mam szans, bo przede wszystkim mam zbyt zużyte opony, 78%, więc przejechałem prawie cały dystans wyścigu na tych oponach.
Take care. Our data indicates high levels of tyre wear at this stage.
No a po drugie nie rozpadało się na tyle, żeby zjeżdżać do alei serwisowej po intery. No nie było takiego momentu jeszcze. To jest mega frustrujące, no bo ryzyko się nie opłaciło zostania na torze. No i kolejni kierowcy mnie wyprzedzają.
A new strategy is available on the MFD.
Oczywiście ja z nimi nie walczę na śmierć i życie, bo no nie mam jak tak naprawdę, tak? Na tych użytych oponach nie chcę tracić więcej czasu. Ja tutaj tak naprawdę no jadę już spokojnie, żeby no wykorzystać cokolwiek, co się da w tym wyścigu jeszcze. No zostały cztery okrążenia. Warunki no coraz są gorsze, ale jeszcze brakuje do tych interów.
Dobra, jeszcze jeden lap.
Jeszcze brakuje 81% zużycia, 30 okrążeń na tych medach.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Myślę, że da radę nawet przejechać ten wyścig, cały wyścig na jednym komplecie medu. Gdyby nie miał tego uszkodzenia przedniego skrzydła, to na pewno balans by się wyrównał i miałbym mniejsze zużycie tej przedniej lewej opony, więc da radę przejechać cały dystans na medach.
This rain could be with us for a while. Light rain conditions for the foreseeable future. Dries seem like the fastest tyre at the moment.
No ale niestety, no tracimy kolejne pozycje i już pod koniec tego okrążenia troszeczkę ten tor już no tak mocniej się pogorszył i stwierdziłem, no dobra, no zjadę do alei
No, śmierdzi interami powoli.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
serwisowej, Założę te intery, zobaczmy, może to już jest ten moment.
Yellow flag.
Ty, rozwalił się. Retire poszedł.
Ktoś tam się wycofał, ale nie rozwalił się, to po prostu Kensy wycofał się w alei serwisowej, więc nie będzie żadnego safety cara.
Ale akcja. To są intery.
A my zjeżdżamy po intery i tutaj zapomniałem po prostu przestawić, żeby mi nie zmieniał przedniego skrzydła, bo on z automatu będzie zmieniał przednie skrzydło w alei serwisowej bot,
O shit.
Pit strategy complete.
więc no niestety zmieniłem tutaj skrzydło na 3 okrążenia do końca sesji, do końca tego wyścigu.
See these tyres through to the end now.
Wyjeżdżamy z alei serwisowej na interach, chyba jako jedyny kierowca na torze na interach.
Green flag.
I przyczepności brak tak naprawdę. No tutaj Urban mnie wyprzedził poza torem i dlatego mnie przepuścił z powrotem. No ale nie ma przyczepności na tych interach.
Jeszcze slicki.
To jeszcze nie są warunki na intery, także jak widzicie, przez ponad połowę wyścigu padał deszcz i nie pogorszyło się na tyle, żeby te intery zaczęły oddawać.
Ale się jedzie bardzo fajnie.
I przechodzimy do ostatniego okrążenia. Urban mnie już dawno wyprzedził, odjechał na 10 sekund, jak widzicie, więc nigdy nie były warunki na intery w tym wyścigu. Nigdy.
Ale akcja z tym wyścigiem.
Franciszek dojeżdża na P8. Też niefortunnie dla niego, bo on mocno przyciągnął stint, mógłby skończyć na wyższej pozycji, gdyby nie to, że ryzykował, czekał na moment, kiedy będą intery. No ale niestety ryzyko się nie opłaciło dla nas.
Dobra, nic, zaryzykowaliśmy, się nie udało.
No nic widzowie, takie są wyścigi. Niestety tutaj strategia się nie opłaciła, nigdy nie było warunków na intery, a ja zrobiłem głupi błąd na początku tego wyścigu, bo zobaczcie, Mateusz Bajbak dojechał na P3, startując z P11, a ja przecież z nim walczyłem o P10 na drugim okrążeniu, więc tutaj była szansa na zwycięstwo w tym wyścigu, ale niestety zabrakło mi chłodnej głowy na drugim okrążeniu, żeby poczekać, wyczekać, bo tak naprawdę ten wyścig ułożyłby się dla mnie, gdyby nie ta kolizja. No ale niestety, no zrobiłem taki głupi błąd, za który jest mi wstyd, że musieliście to widzieć, no ale no jest jak jest. Postaram się w następnych wyścigach już bardziej myśleć nad tym, co robię. No i w następnym wyścigu nie wystartuję, ponieważ mnie nie będzie, wylatuję do Barcelony na Grand Prix Hiszpanii. No to jest wielki oczywiście pozytyw dla mnie, no ale nie jest to pozytywne dla moich mistrzostw w solu, więc potracę tutaj sporo punktów. No ale zostanie jeszcze kilka wyścigów, więc walka o mistrzostwo jest jeszcze oczywiście otwarta. Trzeba przycisnąć na te ostatnie wyścigi. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, cześć!